Polski sukces na światową skalę. Mierzymy wysoko, sięgamy po wygraną. Grupa Azoty.
Olek, jakie wrażenia? Zadowolony?
Super, pewnie, kurczę. Fajne, fajne skoki, można sobie polatać. Jest fajna, duża skocznia, robi naprawdę duże, duże wrażenie, szczególnie u góry, jak się widzi zawodnika, to widzicie taką malutką kropeczkę, ale na wysokości 10, wieżowca takiego 10-piętrowego, jak nie większego jeszcze. <laughs>
Gregor Schlierenzauer w pierwszym skoku z dużym strachem takim podszedł i słabo to wyglądało. Ty w pierwszym skoku od razu życiówka.
No tak, no. Byliśmy wczoraj popatrzeć, jak Gregor skacze, ale no chyba coś mu nie wyszło. No ja od razu poszedłem pierwszy skok 213, życiówka nowa, jest fajnie, no. Robi wrażenie, tylko szkoda, że nikt nie nagrał tego skoku. <laughs>
Ale to nie twój pierwszy mamut, jak go możesz porównać do innych tego typu skoczni?
No jest taki bardzo czuły na wiatry jest, ponieważ jeżeli jest wiatr z tyłu, to naprawdę bardzo tutaj ciężko skoczyć, ale jeżeli chodzi o frajdę, to jest jeden z najlepszych mamutów. Skakałem jeszcze na starej Planicy, gdzie chłopcy mówili, że ja super, super, super. No ale tutaj no powiem, że są porównywalne wrażenia, tylko właśnie w Planicy jest tak, że jest najpierw wąziutko, a potem taka autostrada i tutaj jest dosyć cały czas szeroko i nie robi to aż takiego wrażenia, ta wysokość.
Tam trochę nas przestraszyłeś w tym kwalifikacyjnym skoku, bo tak nagle cię zaczęło majtać.
A no coś tam na buli mnie rozchwiało, ale skorygowałem to dosyć szybko i jeszcze fajnie z tego odleciałem. No miałem fajny warunek, żałuję, jakbym go mógł powtórzyć przy takich samych warunkach, to skoczyłbym troszkę inaczej. No ale ogólnie skoki są niezłe, można z tego wyciągnąć jeszcze spokojnie kilka metrów, kilkadziesiąt metrów.
A widziałeś ten lot Freunda?
Właśnie czego nie widziałem i szkoda, no ale na skoczni można daleko skoczyć, niestety nie tak jak mówili 250, bo tu 250 to już jest bardzo płasko i bardzo ciężko tu będzie tyle skoczyć, ale takie spokojnie 230 to spokojnie jeszcze telemarkiem można wylądować.
Czujesz, że jutro stać cię tu na wysokie lokaty i dalekie skoki też?
Przede wszystkim na dalekie skoki, a lokata to się okaże. Jeżeli szczęście będzie sprzyjać, to i lokata będzie wysoka. <laughs>
Nie boisz się tych prognoz?
No, dzisiaj w nocy mieliśmy małą przygodę, bo o 3:00 w nocy jak zaczęło wiać i padać deszcz zaczął bardzo mocno, ale wiało tak, że normalnie myślałem, że ktoś burzy po okna albo ktoś taki pijany wali w okna, no ale coś nam przeszkodziło we śnie. No ale budziliśmy rano, już była super pogoda i jest fajnie. No więc myślę, że jutro też będzie dobrze, no nie ma co gdybać.
No to dzięki, powodzenia jutro.
Nie, dziękuję.